Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 29 sierpień 2025 rok. Pasieka Osięciny. Zajrzymy do rodzinki, zobaczymy stan zakarmienia. Spróbujemy od powałkę zdjąć. O, poszło. O, tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem na 8 ramkach już zrobione te pszczółki. No oraz robimy tak, że wyjmujemy jakąś część ramek. O, troszkę, żeby się nie gniotły. Pszczoły na zatworze są. No i dobrze. Tak powinno być. Zobaczymy, jak ta rodzinka jest zakarmiona. No, tu jest troszeczkę pokarmu. Tu jest pokarm, tu się świeci, widzicie. Tu też jest pokarm u góry zasklepiony. Tu na dole się świeci troszeczkę. Także nie jest źle. Zobaczymy następną rameczkę. No, tu też jest u góry pokarm i na dole składają też. No, widać, że złożony jest. U góry samej to już zasklepiony jest. Widzicie? No. Także powoli, powoli to zakarmianie idzie jakoś chyba nie tak źle. O, tu mateczka chodzi. Widać ją. Widać ją. A nie będę, żeby tu nie zgubić jej. Włożę rameczkę. Teraz jest już ograniczana pokarmem. No, tu jest trochę czerwi jeszcze. Widzicie, też pokarm jest. Młode pszczółki się wygryzają. Widzicie, tu młodziutka taka jest, świeżo się wygryzła. Tu jeszcze czerwiu troszkę, a z drugiej strony ramki. A tu już nie widać. Coraz mniej czerwiu.
O, widzicie, jak ładnie to idzie nam. Tu też już nie ma czerwiu. O, i tu już jest ładnie zakarmiona. Widzicie, tu już jest zasklepiony pokarm. Dla celu filmu przejrzymy całą rodzinkę. Wszystkie ramki, bo tak tu już praktycznie można by było, już większość wiemy, co jest. Tu jest czerwiu troszkę. Widzicie? Na tej ramce jest trochę czerwiu więcej. No i fajnie jest. Na tej ramce. A tu już nie widać, chociaż może być. Bo to puste rameczki są. Dzisiaj słońca nie ma, kiepsko to widać. Nie wiem, czy to jest coś, czy nie. Spójrzcie. No i ostatnią rameczkę zobaczymy. O, no widzicie, dokładnie. Tu jest osłonowa rameczka. I tą rameczkę ja myślę, że ją wezmę na skraj ula. Włożymy. Na razie ją wystawię. To był czerw. Tak, czekaj, tu poprawię. To był czerw. Tak, tu jest czerw. Ta rameczka niech tu będzie tak jak teraz. O, proszę, no tak, ładnie zrobimy. No idźcie, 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 idźcie.
Też może jest coś. Może nie. W czerwiu. Lepiej, żeby już kończyły z czerwieniem. Proszę. Tu ścieśni. Na razie nie wyjęte. No ale i dobrze. Tu już też pokarm składają. Dobrze. Bardzo fajnie. Tu gdzieś była matka. Nie wiem, czy na tej, czy na następnej. Tu nie widzę. Tu jest mateczka, widzicie? Przed pszczołami się chowa. Dobrze. Schowam, żeby czasami czegoś nie zrobić niedobrego. I tu już też składają sobie pokarm. No jak fajnie jest. Tu też składają pokarm na tej rameczce. I z tego powodu, że ta jest rameczka najjaśniejsza, tu góra jest w ogóle nie przeczerwiona, najjaśniejsza rameczka, dlatego tą rameczkę dajemy na skraj. Nawet byśmy mogli ją wyjąć. Tu jest ramka jasna, nawet dobrze komórki nieodbudowane są. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Jeżeli będzie potrzeba teraz, to ona może sobie być, ale na wiosnę, jak będzie w razie za luźno, to ją wyjmiemy. Musi być na skraju, ponieważ ta ramka zimą, w czasie zimowli mogłaby nam przedzielić rodzinkę, jak była powiedzmy w tym miejscu, to na tej ramce mogły pszczoły nie przeżyć zimy. Także łatwiej jest, lepiej jest, jak wszystkie ramki są w podobnym kolorze. Jasne ramki muszą być z boku, najciemniejsze są w środku a jasne idą na zewnątrz, na skraju ula. No i to by było tyle. Zobaczymy jeszcze kawałkę.
O, dobra, zakryjemy. I to by było tyle. Łapki w górę, komentarze, subskrybujcie i zapraszam na następny film. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia.